Siema widzowie, jestem Manti i jestem tam cały skład, ale oprócz Neko, bo on został niestety opętany przez jakąś, nie wiem, przez jakąś maskę hakera.
A ja robię dzidę teraz.
I widzowie, mamy plan, jak go odczarować, żeby był już normalny. Musimy zrobić potkę, miksturę, ale potrzebujemy niektóre rzeczy. Czyli potrzebujemy 4 patyki, byle jakie, ale takie grube 4 patyki. Mamy jeden, a nie, to do samoobrony.
Czekaj.
A nie, ty masz nóż.
Tam są patyki, spójrzcie.
Ale nie, bo ja robię dzidę.
Co?
Ja robię teraz dzidę, ale z chudszego patyka.
Jeden i drugi.
To bierzemy takie.
I się złamie jeden.
Ej, weź tym
Nie, musimy takie długie. O, ten na przykład. Jeszcze. Kurde.
Tu jest ten patyk.
O, nie, ten za długi.
Dobra. Ej, z tego będzie dzida, okej?
Takich długich nie. Czekaj, a gdzie? Mamy na razie dwa patyki. Widzowie, potrzebujemy jeszcze o! Na przykład mogą być takie jeszcze dwa. I mamy już ogólnie zrobione. Musimy to zrobić. Czekajcie, tutaj. Mamy już tutaj. Nie pytajcie, czemu taki przepis, znalazłem go w necie. No to mamy. Potrzebujemy dwa kamienie. Takie duże kamienie. Na przykład taki jeszcze może być. Potrzebujemy jeszcze, widzowie. Czekajcie, co tam było? A, cztery, nie. Tak, dobrze mówię.
Jeszcze takie kwiatki.
Nie takie właśnie, podobne, tylko takie białe, takie malutkie.
Jakie?
To takie małe białe. O, tu są. Też mam.
A te, ale one są większe od tych.
Co?
One są większe od tych.
No ale chodzi mi, że takie. O takie mi chodzi. Chodź, widzę tutaj. Oj, wypadło mi.
Na pewno, ale na pewno nie dobrze.
Dobra, widzowie. Dwa, jeszcze cztery, jeszcze, jakie cztery? Jeszcze dwa. Ej, Demon masz? Gdzie są te kwiaty, kurde?
Które?
Jak ich nie będzie, to normalnie nie wiem.
Szukamy.
Muszą być.
Ja są jakiś drugi.
Ja widzę, jak znajdę, to pokażę wam. Dobra, mamy jeden. Dobra, widzowie, mamy ostatni kwiat. Kurde, coś mi tu chodzi.
Miały być cztery, a są trzy.
Co jest? To
Czekaj, idę po kolejne wyciąg.
przecież był! Ja pierdzie, jestem debilem, przecież ja go nie odłożyłem. Masz?
No to.
Dobra, mamy. Potrzebujemy
Prawie.
Potrzebujemy jeszcze puszkę. No puszkę, nie ma jakiego napoju, na przykład.
O, może być?
O, wrzuć ją tutaj. I potrzebujemy jeszcze tych takich żółtych kwiatów.
A, co wiedziałam.
Jakby, to są słoneczniki chyba. Nie.
Nie.
Takie żółte te.
O, tu jest, mam. Ale zepsutego.
Gdzie?
Ale też się liczy.
No to nie.
Bez żółty.
Potrzebujemy jednego tego. Chyba chodzi.
No to tu jest.
Gdzie?
Tutaj.
Gdzie? Ale nie taki, taki okrągły. O, tam jest.
Co?
Ja już idę.
Taki.
No tak. Taki. Kurde, tu dzieci. Dobra. Dobra. No i mamy, widzę.
Dawać?
No, daj jeden. Czekajcie, muszę sobie przypomnieć. Kurde, coś tu lata. Kurde, co to za mucha jest. Dobra, potrzebujemy...
To nie mucha, to osa.
Czekajcie, co my jeszcze potrzebujemy? No tak, potrzebujemy jeszcze garść takich mini patyczków, tych kamyczków. Zakrętkę. To mam zakrętkę.
Jakieś plastikowe gównienko.
Dobra, też daj.
Mam zakrętkę.
Ale no, może być jeszcze. I garść kamyczków. Może być tyle.
Ale wziąłeś już.
Nie, teraz. O. I w sumie tyle. Dobra, czekajcie. Za 3 sekundy się pojawi. 3, 2, 1. Dobra, co jest?
O, co jest?
Jest.
Jest.
Udało się. Mamy.
Jest dziwne trochę. Taka kola jakby.
Czekaj, co to jest? No.
Ale to nie, akurat takiego nie ma. Nie.
Piany nie ma, czekaj, daj.